Pan Przemysław, zaraz do euro wrócimy, ale teraz pan Przemysław.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Ja dzwonię w zasadzie w sprawie związków zawodowych z KGHM i Jastrzębskiej Spółki Węglowej, które niby działają w naszym interesie, na naszym narodowym majątku, a tak naprawdę zwykli ludzie naprawdę nic nie zobaczą, ani z tych surowców.
O tym będziemy też rozmawiać, tak? Ale słucham pana.
Jeszcze muszą przepłacać za prąd czy też benzynę, bo ludzie muszą dopłacać również do eksportu i dotacji. W ramach właśnie podatków. Rząd zabiera w podatkach, a następnie dopłaca tym firmom. Dodatkowo musimy dzielić się z nierobami swoją emeryturą. Jak dla mnie to podobny system obowiązuje u afrykańskich takich kacyków. Jest sobie jakiś koleś z pióropuszem do tego, który razem z innymi trzyma łapę na surowcach, a społeczeństwo klepie biedę. Tylko tam nie nazywa się tego wolnością i demokracją. W normalnym kraju, właśnie w takim kraju, o którym mówi na przykład Janusz Korwin-Mikke, ogłasza się przetarg na eksploatację złoża, koncesję otrzymuje ten, co dał najwięcej, złoże eksploatuje prywatna firma, która jest efektywna i gdzie nie ma nadużyć. Następnie obowiązują kwoty i zasady wypowiedziały.
Ale musimy kończyć, panie Przemysławie. Skróćmy ten proces dochodzenia, bo już musimy kończyć.
No ja wiem, ale chodzi tylko, żeby była jasność. Chodzi o to, żeby te spółki były prywatne. To jest jedyna nadzieja na to, żeby było normalnie w naszym kraju. Dziękuję, do usłyszenia.
Dziękujemy bardzo, panie Przemysławie, do usłyszenia. No i posłuchajmy, co ma na temat euro i zagrożenia euro do powiedzenia pan były prezes PZPN-u Michał Listkiewicz.